Licznie bym poprosiła pana Maćka Szulwacha, widziałam, że jest. O, bardzo prosimy. Z panem Maciejem Jabłońskim. Zaczynamy blokiem mikołajkowym. Yy, tak. Pierwszy temat mikołajkowy <laughs> to są Mikołaje na motocyklach. Nasza impreza gdyńska, gdańsko-gdańska.
Dzień dobry. Dzień dobry. Trój, Trójmiejska.
Bardzo prosimy.
U, uznajmy to hasło.
Tak, trójmiejska. Jasne, trójmiejska, metropolitalna. Prosimy bardzo.
Tak jest. Mikołaje na motocyklach. czwartego grudnia odwiedzi Trójmiasto Mikołaj, a w zasadzie nie jeden, tylko tysiące Mikołajów, mamy nadzieję. Gdańskie Trójmiejskie Środowisko Motocyklowe oraz Adventure Park organizuje dziewiątą paradę Mikołaja na motocyklach. Największy na świecie mikołajowy zlot motocyklistów, ludzi, którzy mają skutery, kłady oraz motocykle. To jest grupa, która zbiera się. W tym roku zbieramy się od godziny dziewiątej do godziny jedenastej w Gdańsku na Alei Jana Pawła drugiego, skąd o godzinie jedenastej kolumna wyrusza w stronę Gdyni. Każdy motocyklista musi być ubrany w strój Mikołaja, to jest bardzo istotne. Do kasku przyklejamy czapkę, płaszcz na ciuchy motocyklowe zakładamy i każdy motocyklista musi opłacić opłatę wpisową, startową. Jest to minimum dwadzieścia złotych. Oczywiście te wpłaty są wyższe, jest konkurs na najwyższą wpłatę. Z naszych informacji w tym roku już trzy osoby mają zakusy na tą najwyższą wpłatę. Dotychczasowa najwyższa to było około siedem i pół tysiąca złotych. Także motocykliści mają naprawdę wielkie serce. Z rekordowych danych dwa tysiące dziewiąty rok, dwa tysiące trzysta siedem maszyn i prawie trzy tysiące motocyklistów e, zaangażowanych w tą akcję. W zeszłym roku z powodu aury było minus osiem stopni i padający śnieg. Zjawiło się około siedmiuset maszyn i prawie tysiąc osób zaangażowanych w akcję. Parada Mikołaja na motocyklach to nie tylko barwny, kolorowy przejazd, to również zbiórka na dożywianie dzieci ze szkół i z ośrodków szkolno-wychowawczych. Zbieramy na obiady kilkadziesiąt, ponad sześćdziesiąt tysięcy obiadów w ciągu dziewięciu edycji udało się sfinansować z tego, co zbierzemy. Motocykliści około godziny dwunastej, dwunastej trzydzieści dojadą do skweru Kościuszki i tam przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji.
Wielki finał Parady Mikołaj na motocyklach odbędzie się w Gdyni na skwerze Kościuszki. Od wczesnych godzin porannych skwer będzie zamknięty dla ruchu kołowego. Będziemy w tym momencie przygotowywać masę atrakcji pośród koncertów i różnych wydarzeń, które się będą toczyły, rywalizacji pomiędzy Reniferem, Bałwanem, Śnieżynką, Mikołajem, najróżniejsze pojedynki. Będzie inwazja Mikołaj, która jest przewidziana na godzinę trzynastą.
Będzie to atak Mikołaja na skwer Kościuszki z, praktycznie z wody, morza i powietrza. Ze wszystkich stron będziemy pokazywać, że Mikołaj dociera do naszych pociech. Dodatkową atrakcją, która w tym roku jest, a dla nas najważniejszą rzeczą, to to, że udało nam się zorganizować zbiórkę właśnie środków na dożywianie dzieci, która będzie odbywać się pośród mieszkańców, którzy, mamy nadzieję, licznie odwiedzą w tym dniu skwer Kościuszki, a zapewnioną mamy pogodę na pewno na plusie. Liczymy na to, że nie będzie padał deszcz, że będzie przychylna pogoda. Poprosiliśmy Akademię Morską o zmianę przebiegu rejsów Daru Młodzieży i on również wraca do Gdyni i w tym momencie będzie do dyspozycji mieszkańców. Bardzo miłą współpracę podjęliśmy z Akwarium Gdyńskim, które udostępni nam swój obiekt i będziemy również z tego obiektu wykonywać różne ciekawe wydarzenia, które będą uzupełnieniem parady Mikołaj na motocyklach. Na pewno z jedną z ciekawszych rzeczy, z którą będą się mogli spotkać mieszkańcy, to będzie nietypowy pojazd, który się pojawi w tym dniu na skwerze. Będzie to czołg T pięćdziesiąt pięć, który będzie oddany do zwiedzania. Nie będziemy oczywiście jeździć, nie chcielibyśmy uszkodzić skweru Kościuszki.
To przyfrunie ten czołg.
Nie, on przyjedzie na lawecie, natomiast na pewno nie będzie przejażdżek po skwerze Kościuszki czołgiem T pięćdziesiąt pięć. Na, na te przejażdżki zapraszamy na kolibki. Czasami przy naszych imprezach one się odbywają.
Odbędzie się także część artystyczna od godziny jedenastej trzydzieści kabaret, potem występy trzech zespołów muzycznych. O godzinie trzynastej czterdzieści nasza gwiazda tego dnia, koncert zespołu Bielizna. Także będzie kilka stanowisk gastronomicznych, będzie bardzo ciekawa loteria, gdzie każdy los wygrywa, loteria Mango, będzie mnóstwo pokazów, prezentacji, no i oczywiście największa ilość motocykli i Mikołajów na tych motocyklach w jednym miejscu. Największa parada na świecie.
Jeśli ktoś chciałby się jeszcze zgłosić może?
Oczywiście, e, można się cały czas zapisywać. W Trójmieście jest e, około piętnastu punktów, e, w których prowadzone są zapisy oraz bezpośrednio od godziny dziewiątej do godziny jedenastej na Alei Jana Pawła drugiego w Gdańsku można przyjechać e, w stroju oczywiście organizacyjnym, uiścić opłatę startową i ruszyć w tej wspaniałej, wielkiej, kolorowej i niepowtarzalnej imprezie. Wszystkie informacje na, stroje, na, na stronie internetowej w w w kropka mikolaje kropka g d kropka p l.
Na rowerze można przyjechać?
Motocykle, skutery oraz kłady. To jest grupa odbiorców, na którą bardzo oczekujemy. Jeżeli ktoś nie ma pojazdu, bo akurat ma w remoncie, czy czy z różnych powodów chwilowo motocykla nie ma, a marzy o tym, żeby wziąć udział w paradzie, też zapraszamy, zapewnimy transport alternatywny na pokładzie wojskowych ciężarówek, także można się przyłączyć, będąc ze środowiska motocyklowego, ale bezsprzętowo.
Zapożyczyć?
Zapraszamy, zachęcamy bardzo serdecznie w tym roku, zachęcamy wszystkich motocyklistów do zapisywania się, do wpłat, bo im będzie nas więcej, tym więcej obiadów będziemy w stanie ufundować dla tych dzieci, dla których właśnie tego dnia działamy.
Mobilizacją dla środowiska mikołajowego jest fakt, że będzie zbiórka prowadzona również pośród mieszkańców, którzy przybędą w tym dniu na przykład na rowerach na skwer Kościuszki w Gdyni, żeby posłuchać orkiestry Marynarki Wojennej, zwiedzić Dar Młodzieży, zobaczyć ten przysłowiowy czołg i pozostałe atrakcje, które jeszcze do końca nie będziemy ujawniać, bo naprawdę jest masa fajnych rzeczy przygotowanych na czwartego grudnia. Od jedenastej czekamy na wszystkich mieszkańców Trójmiasta na terenie skweru Kościuszki. Mile widziani mieszkańcy Warszawy i innych miast, którzy odwiedzą w tym pięknym dniu Gdynię. Zapraszamy serdecznie.
Ja się zagapiłam i nie pamiętam, czy właśnie w zeszłym roku ilu było Mikołajów, a ile w tym roku się spodziewacie?
A ile jeden obiad?
Spodziewamy się, nie wymienię cyfry, ale no, chcemy pobić rekord z roku dwa tysiące dziewiątego, kiedy zjawiło się na starcie parady dwa tysiące trzysta siedem motocykli. W zeszłym roku było niecałe siedemset, ale przypominam, minus osiem i padający śnieg, no to jest ewidentnie eliminujący czynnik motocykle i motocyklistów.
Pogoda.
To jest jednak bardzo specyficzna jazda, a, i, i tutaj takie warunki drogowe no niestety nie pozwalają większości uczestników wziąć udział w, w tej naprawdę fajnej, kolorowej imprezie.
A ile jeden obiad kosztuje?
dwa pięćdziesiąt to jest koszt jednego obiadu?
Czyli jest szansa, że tysiące tych obi-, no tysiące, no tak, że tysiące tych obiadów.
Tak, no w, w tym rekordowym roku to było dwadzieścia dwa tysiące obiadów. W zeszłym roku około szesnaście tysięcy obiadów ufundowali Mikołaje na motocyklach dla dzieci ze szkół.
Zresztą ile? szesnaście?
szesnaście tysięcy.
Z tym, że do zeszłego roku nie było możliwości udziału mieszkańców, którzy zawsze licznie przybywali na skwer
I, I też chcieli się
Ale wpisowe Mikołaje
Kościuszki na
dołożyć, tak?
płacili na motorach.
Mikołaje płacili wpisowe, ale nie było jakby możliwości dołożenia się, będąc obserwatorem parady, czy, czy przychodząc po prostu na finał parady na skwerze Kościuszki. Teraz taką możliwość będziemy mieli, dlatego robimy tą akcję Mikołaje kontra, Moto Mikołaje kontra reszta świata, tak? I będziemy ważyli symbolicznie puszki, w których będą zebrane środki od Moto Mikołajów i od całej reszty świata, czyli od mieszkańców, sympatycznych ludzi, którzy tego dnia pojawią się na skwerze.
A co to y, dla jakich dzieci te obiady? Tak poza tym, że dla głodnych?
Są to wytypowane, wytypowane, wytypowane szkoły oraz placówki szkolno-wychowawcze
z terenu
Ale gdyńskie czy?
z terenu województwa.
województwa pomorskiego arbitrem jest wojewoda pomorski.
Czy będą goście spoza Trójmiasta? To znaczy spodziewacie się kolegów z innych miast, a nawet z zagranicy?
Tak, z reguły tak, tak. Nawet z zagranicy jest co roku konkurs, oprócz tego na najwyższą wpłatę jest również konkurs na e, oczywiście najatrakcyjniejszą śnieżynkę, na najciekawiej udekorowany pojazd, także warto się wysilić, troszeczkę inwencji w to włożyć, żeby ten pojazd faktycznie wyglądał świątecznie, mikołajowo, reniferowo. No są przeróżne koncepcje na przystrojenie motocykla czy kłada. I jest także konkurs na Mikołaja z najdalszego zakątka świata. W zeszłym roku wygrał człowiek, który przyjechał na paradę z Grecji. Pokonując w ciągu dwóch dni kilka tysięcy kilometrów, przyjechał z Grecji do Gdańska, żeby wziąć udział w naszej paradzie.
Jakiś Nikołaj Nikołajewicz też będzie jakiś?
A tego nie wiemy.
O przedstawienie się jeszcze prosimy.
<laughs>
Maciej Jabłoński, Adventure Park Kolibki.
Maciej Szulwach, Adventure Park.
Czyli M, M, M. Mikołaje, Maciej i Maciej.
Stawiamy na Maciei, bo to fajne chłopy. Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dzięki. Do Państwa dyspozycji jest informacja prasowa.
Ale nie kończymy tematu mikołajkowego. Prosimy bardzo tutaj zostawić, tak? Mam wrażenie, że chyba to...
Tak, leży.
Tak. Poprosimy teraz Marka Łucyka, bo też mikołajkowy temat. Cały blok.